Ja właśnie miałem okazję się tym przejechać i powiem wam, że przyjemne uczucie. Jestem tutaj sam teraz. Chłopaki nagrywają podcast, a ja miałem okazję pojeździć dzisiaj czarną S15 z pełni wyremontowanym silnikiem, która ma niesamowitego spula. Ogólnie mega zajawa, że Jimmy dał mi samochód do jeżdżenia i całe popołudnie sobie miałem okazję poszaleć tym autem i naprawdę mega, mega zajawa. Ogólnie całe to miejsce jest nienormalne. Z naszego polskiego punktu widzenia jest to po prostu coś pięknego, nie wiem, ja jestem zakochany i mega polubiłem tego gościa i polubiłem to miejsce i mam nadzieję, że kiedyś będę mógł tu wrócić znowu. Zrobię wam jeszcze raz szybki jakiś tam przegląd samochodów, ale ogólnie jest jazda. Co najlepsze w tym samochodzie jest to, że mimo tego, jak wygląda, jak jest ustawione, jest naprawdę mega wygodne w prowadzeniu. Jest naprawdę bardzo przyjemne, bardzo dobrze się tym jeździ, przez to, jaką ma turbinę, jak jest poustawiane, naprawdę mega szybko wstaje i jest niesamowicie responsywne. No, a dzisiaj razem z chłopakami z Night Ride właśnie kręciliśmy to auto i ono za niedługo wyląduje na kanale u chłopaków. Też niesamowite wrażenie, jak to wszystko wygląda, jak to jeździ. Naprawdę mega, mega, mega zajawa.
Natomiast dzisiaj pierwszy raz zobaczyłem ten samochód i no nie widziałem ładniejszej S15 na żywo. Szczerze. Jestem w mega, mega, mega szoku, nie? Znowu ten samochód pokazywałem wam wcześniej i to, jak jest wykonane, ile pracy zostało w niego wsadzone, to jest po prostu majstersztyk. No ja żałuję jedynie, że nie jest poskładany, że nie możemy się nim przejechać, bo jestem mega, mega ciekawy, jak to auto się spisuje, jak się prowadzi. No, także chyba będzie na tyle z garażu Jimmy'ego. Tak jak mówiłem wcześniej, przed chwilą, że mam nadzieję, że kiedyś będę mógł tu wrócić.
Kręcąc ten film z garażu Jimmy'ego Oakesa, jeszcze nie wiedziałem, że dosłownie 3 dni później będziemy się znowu widzieć. I Jimmy da mi po raz kolejny prowadzić swój samochód, tym razem po S14 i kolejnej S15 czarnej. Na Log City Drift dostanę do jazdy E30 Jimmy'ego, które naprawdę okazało się przepotężnym samochodem, ale to zobaczycie nie w następnym filmie, ale po następnym filmie prawdopodobnie, ponieważ następny film będzie z toru Summit Point, też niesamowitego obiektu, o którym mam nadzieję opowiem Wam więcej w następnym filmie. Dziękuję za to, że dotrwaliście do tego miejsca. Jeżeli wysłuchaliście tę rozmowę, to możecie zostawić jakiś komentarz, napisać coś głupiego, będzie mi miło. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i mam nadzieję do następnego.